Teraz.
Dzień dobry, serdecznie witam. Tutaj prolog. Co? No jak? No Martin, ja muszę chyba sobie wyjść z serwera i wejść. Dobra, wchodzę na serwer i wychodzę.
No. Witajcie na moim serwerze. Wszystko tak jak tutaj widzicie.
<laughs> Na jego serwerze! On ma węgierski serwer. <laughs>
Jestem połowie Żydem, połowie islamistą. To normalne. Żartuję, jestem islamistą.
Tak, on jest islamistą, potwierdzam.
No. Gdyby każdy wiedział, co ja robię na co.
Mogę się zalogować, motherfucker.
Funda, proszę was, ludzie. A właśnie włączę dźwięki, bo wiecie, lubicie, jak te dźwięki są z mojego serwa. O, teraz lepiej. Oczywiście, jeszcze muzyki.
Martin. Muszę ci coś powiedzieć. Idę do antyterrorystów.
O nie. Czemu? Co ci zrobił?
Nie no, żartuję, no, my friend. Żartuję, tylko że chcę sobie snajparkę wziąć.
No.
Oczywiście mój skin i snajperka. Gdzie jest snajperka? I nie ma snajperki!
Jest, musisz tam bronię sam i tam scrollem w dół.
A, scrollem, dobra, dziękuję.
Widzisz?
A, to jest wszystko.
Ty masz ograniczenie mózgowe, gościu. Po prostu nie potrafisz znaleźć opcji w tym, tylko potrafisz krzyczeć, gdzie co jest.
Martin, Martin, zamknij mordę.
<laughs>
Takie po przyjacielsku.
Widać podmianek tutaj. Nie, no ja nie lubię podmianek pojazdów.
Ej, czemu ja nie mogę wybrać broni i mi się tylko tak zaznacza, o tak o.
No bo zaznaczasz tylko polu, jakie masz mieć.
Kurwa. Teraz mogę, dobra.
Za idiot.
Nie, bo mi się tak zaznacza na taką zieloną rameczkę tylko i nie mogłem kliknąć nic, lol.
No.
I mam już... O kurwa. Ja mam full broni teraz. Ej, tutaj się daje mieć tylko jedną broń czy kilka?
No. Kilka.
A.
Tylko ja sobie wybieram tak, bo ja raszuję.
<laughs> Ja myślałem, że tylko jedną. A da się mieć wszystkie?
Tak. Tylko nie może mieć M4 i A K47, wiesz o tym.
No ja wziąłem przypadkowo M4. Dzięki, Martin.
Że jakiś strzelacie.
Bardzo, bardzo ci dziękuję, my friendzie. Teraz gdzie jesteś? I wziąłem niestety skina jakiegoś grubasa, więc... No kurwa. Dzięki.
Na moście.
Mamy mydłości przez ciebie.
Jest.
A ja widziałem twoją twarz. Wiem, jak wyglądasz. Bo na fejsie mi jest zdjęcie, a ja zdążyłem kiedyś zobaczyć. No widziałem twoją twarzyczkę, niestety.
Friendly chopper inbound.
Wiesz o tym? Hmm? Wiedziałeś o tym?
Zabiłem. No.
A, widzisz? Nie. Nie chcesz się przyznać.
Nie wiedziałem. Ej, weź gościu mnie nie trój dupy, jak ja to zabijam.
Ej, szmato. Nie odzywaj się tak do mnie, bo cię zgwałcę.
No? Nie się odzywasz? Ja nie jestem twoim koleżką.
A, komuś w nogę trafiłem, w girę i chuj.
Mi się to podoba, że szybko gościu pływa i
The enemy is EMP'd! Their electronics are offline!
Kurwa.
nie lubię snajpy.
Gościu spierdala.
Coś czuję, że nie...
Uwaga, coś nadchodzi. O kurwa!
Coś
Kryć się!
czuję, że snajpa nie będzie miał.
Counter UAV up. They're blind.
Szczerze, snajpa najwięcej zabiera.
No, bo dama
Snajper jest u góry, wcale nie powiedziałbym. Gościu w ogóle nie ogarnia, że go widzę.
Gdzie? Kim? Gdzie?
Ej, ja w niego strzelam po 100 razy.
Friendly Predator missile incoming.
Zamiast strzela dalej.
Predator missile incoming.
Bo ja mam 20% HP.
A, zabiłem, kurwa.
Że gościu sprintuje jakby... Dawno tak nie pływałem szybko. Ej, zobaczcie, jak leci, jest Full HD.
Martin.
No.
Chciałem do ciebie powiedzieć Marcin. Z twojego imienia.
O, teraz lepiej, tak bardziej biało.
Bo gościu był na tym, na protekcie chyba. Tam
Skąd wiesz?
gościu se spinkala. A to jest mój!
A co jeszcze? Co to jest? Jakieś Q&A?
Kurwa. To jakie Q&A?
Cop stop, come left, animations. Proszę was. O kurde. Ale mapę mają. Ej, F11 gościu, zobacz. Jaką wielką mapę mają.
O, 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 policaj. Znaczy policja.
1, 2,
O, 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 babka tam łazi, o, babka tam łazi.
3, 4, Oficy, 6, ABC.
Oj, babuszka. Oj, jak dostała, o! A tam jest snajpach jeszcze, kurwa.
Więc patrz.
A, dostał, ale nie ode mnie.
Ej, ja zabiłem tylko 18 ludzi.
Ja widzę tam taką dziką babkę. I mi kursor na nią nie celuje, kurwa.
Ja tam w dupie mam te snajperki, idę na żywioł.
ZW, my friend.
Czekaj, a ty jaki masz skina? Kurde,
Ja mam generała.
no, widzę. Chyba piechoty morskiej. Jesteś z kimś powinna AK, a nie tutaj wszyscy snajpą jak ja. Ej, ja mam problem. Nie widzę celownika. Ej. Ziom. Stiga mnie zabił. Ej. Ziom.
Okej, my friend, I am back.
Jesteś tutaj, no żyjesz?
Tak wróciłem, żyję. I believe I can fly, my friend.
Ej. Ej. Ej.
Mam kilka broni. Standardowo.
Ej, ej.
Helikopterek jakiś leci sobie. Martin?
Co?
Weź mi tylko coś powiedz. Powiedz mi coś tylko.
Co mam powiedzieć?
Nic. Wood? Słuchaj. Od dzisiaj będziesz tylko ze mną nagrywał filmy. Czy ty to rozumiesz?
Niestety rozumiem.
Czy ty to rozumiesz?
Tak. Tylko bądź częściej, bądź...
No. Ma być. Gitara. Siema.
Co ty robisz?
No i popierdzielanie jest we mnie szczylo. Jadę autem, a co nie widać?
Myślałem, że się żegnasz.
Nie. A!
Ja teraz będę zabijał tylko za K. W dupie mam to, co o mnie sądzi. <laughs> Tutaj jest... Aha. I can fly.
I believe I can fly. Okej, jestem bardzo ładnie skryty. U nas gdzieś na dzielni jest chyba jakiś snajper.
W dupie mam. Zabrałeś mi kamizelkę. No, właśnie, no ma być. Ja to mówię blisko.
Oho, u góry chyba ktoś jest. Ktoś bardzo sympatyczny.
Ja idę na most. Ja teraz dzisiaj będę nadzorował.
Albo na kamieniach jest pan... O, na kamieniach jest pan sympatyczny.
Ale
Ojejku. Pan sympatyczny się chyba zbagował.
ej, ten most co ma symbolizować? Jakiś rozłam?
Nóżkę mu chyba strzelę. O! Idzie ktoś. Kurwa, nie strzeliłem.
Jakiś rozłam psychiczny?
No nie nurkuj! No najechali mnie, a tam typ płynie. Ej, do naszych typ płynie. Chleb. Sora. Cyryn, cyryn, cyryn. Martin?
Co?
Czy ty tam żyjesz?
Tak.
Czy ty to słyszałeś?
Niestety tak.
No niestety tak. Wytniesz to. Wytniesz to.
Tak,
Wytniesz to. Musisz. Musisz. Umiesz wycinać chyba, nie?
tak. Auto. Won. Gówniarzu. Moje.
<laughs> Gościowi zblokowałem drogę i chuj.
Ruszaj.
Nie musisz usuwać wideo, tylko po prostu wystarczy, że wytniesz. Ale gościu dostał.
Co cfel? Ruszaj cfel.
Sfelowniki.
Nie muszę do nich tak mówić, bo oni inaczej nie rozumieją.
O! Jedzie typek. A! Typek jedzie. Ale tu jest naparzanka na jednego typa wszyscy. Gość z Pinkala w ogóle, nie?
Zabiłem gościa. Ej, nie wierzę.
Kamizelka. Jakiś... Moja. Gdyby tu byłoby więcej aut...
Ja sobie normalnie płynę, ty, i mnie nikt nie widzi, nie? Ślepi są fuj. Dobrze.
Tak.
O, już widzę, że tutaj panowie celują. Bardzo sceptycznie.
To coś takie dziwne, takie auta.
Szmaty w ogóle mnie nie widzą, kurwa, ty.
Ej, po co w ogóle jest flex?
Może, ej, a ktoś da headshoty trafiać?
No, są headshoty.
O. O.
Przecież...
Kurwa. O!
Dawaj.
O! Dwa razy zabiłem. Ale patrz, ty, skapnęli się.
We've been EMP'd! Electronics are down!
O nie. O nie.
Dostałem tego flesza na mordę.
Mam, co to jest? Smoka.
GPS lost connection, fuck.
Ej, ale ja mam zamazany ekran, nic nie widzę.
A ja teraz nie widzę, gdzie ja mam... O, teraz dobra.
Aha, też...
Kurwa. To jest admin jakiś, ty. Bo on ode mnie heada nie dostał. To jest jakiś admin ten, co mnie zabił chyba. Bo on mi heada... A ja mu heada trafiałem dwa razy. A w ogóle tego, nie?
Mi się podoba serwer. Bo go stworzyłem.
Mi się też podoba, tylko że nie wiem, czy to jest... Ej, ja go dwa razy strzeliłem heada, nie?
Dobra, ja to walę.
Centralka.
Ja to walę, skaczę do wody.
Który ja mam level? Czwarty, a ty? A ty nubie?
To jest level?
A ty nubie to masz szósty, o ty nubie.
Bo ja słabo strzelam.
Nie no, no bo słabo strzelasz, no to jest prawda, Martinie, no słabo strzela, no słabo strzela, naprawdę.
On to nic, że weszłem o tych samych...
On tak słabo strzela, że wow. Każdy by go przebił, każdy.
Mówią nawet, że mam zeza.
No on ma, naprawdę, on ma zezola. On ma zezola.
Ale...
Martin, przechodzę do innego teamu za to, że się obrażasz. <laughs>
<laughs> Nie, bądź taki.
Tam jest pan jakiś
O, przyszedł, idą tu. Nie wiem, po co ten 10 podam anti-spam, ale...
Ten ktoś ma laga. I to ja w niego już chyba... O! Ładnie. Is dead.
Ej, czekaj. O!
Wiesz co, ja na chwilkę ze dwóch, bo muszę... Idę po kolację, no.
Cześć, ZW. No to koniec.